Dbaj o siebie naturalnie z jogą twarzy i automasażem. Witam Cię w siódmym dniu naszego czternastodniowego wyzwania z jogą twarzy. Dziś zadbamy o Twoje usta. Na nasze dzisiejsze spotkanie warto związać włosy, a także przygotować swoje ulubione produkty. Za wygląd ust odpowiedzialny jest przede wszystkim orbicularis oris, czyli mięsień okrężny ust. Ważne, aby dbać o jędrność i rozluźnienie tego mięśnia. Zaczniemy od wibrowania ustami. To ćwiczenie fantastycznie rozluźnia cały mięsień okrężny ust. Weź głęboki wdech i na wydechu wibruj ustami. To ćwiczenie pomaga pozbyć się nadmiernego napięcia w tej okolicy. W mięśniu okrężnym ust zbiera się wiele napięć, co jest związane z tym, że mamy nieprawidłowe wzorce jedzenia oraz picia, a także zbierają się tutaj niewyrażone emocje. W kolejnym geście szczypcowo chwyć usta przy kąciku ust i delikatnie unoś kąciki, potem przemasuj cały obszar mięśnia i dodaj ruch ugniatania. Dzięki temu gestowi poprawisz ukrwienie w tej partii. Dodatkowo zdejmiesz napięcia. Kąciki ust uniosą się. Powtórz taką ścieżkę sześć razy. Kolejnym gestem zdejmujemy napięcia pomiędzy mięśniem okrężnym ust a policzkami. Palcami wskazującymi lekko dociśnij partię bruzdy nosowo-wargowej i odrywaj. Następnie będziemy zdejmować napięcia z okolicy brody. Tutaj również gromadzi się wiele napięć, wpływając na okolice ust. Najlepiej przemasuj tą partię kłykciami palców wskazujących. Ruch jest dosyć głęboki. Warto, abyś podczas wykonywania tego masażu miała rozluźnione usta. Masuj do momentu, gdy poczujesz rozluźnienie. Mięsień okrężny ust nie jest bezpośrednio przyczepiony do kośćca. Porusza się dzięki aktywności mięśniowej mięśni policzków. Dlatego tutaj tak dużą wagę przykładam do zdejmowania napięć. Kolejnym krokiem będzie ćwiczenie. Tutaj na pewno poczujesz aktywność całego mięśnia okrężnego. Wysuwaj usta w dzióbek daleko przed siebie, następnie zawijając wargi na zęby, powolutku wsuwaj usta do środka. Ruch jest nieśpieszny i bardzo dokładny. Powtórz około dziesięć razy ten gest. Pamiętaj, aby w tym ćwiczeniu oddychać.
Jeśli to ćwiczenie nie jest dla Ciebie łatwe, to znaczy, że mięsień okrężny może być osłabiony i to ćwiczenie jest właśnie dla Ciebie. Kolejnym ćwiczeniem są kaczorki. Szczypcowo palcem wskazującym i kciukiem chwyć całą partię mięśnia okrężnego. Palce się nie ruszają. Tylko mięśniami ust próbuj zbliżać do siebie kąciki. Ruchy są pulsacyjne. Powtórz to ćwiczenie dziesięć razy. Następnym ćwiczeniem jest O i E. Zawiń wargi na zęby i wykonaj ruch, jakbyś chciała powiedzieć O i E. Wykonaj to ćwiczenie dziesięć razy. W tym ćwiczeniu również nie śpiesz się. Ważne, abyś po-, poczuła pracę całego mięśnia. Na koniec palcami wskazującym i środkowym przemasuj płasko cały mięsień, lekko unosząc kąciki ust. Mam nadzieję, że poczułaś pracę mięśnia okrężnego. Dzięki odpowiedniej pielęgnacji skóra Twoich ust również skorzysta. Ta praktyka jest prewencją i niwelowaniem zmarszczek palacza, opadających kącików, a także chomiczków. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Jeśli podobał Ci się ten film, to zasubskrybuj mój kanał i zapraszam Cię do jutrzejszej praktyki.